A ja... A ja wybiję tą piłkę, to wam nigdy nie dam. Tylko tyle. Kurwa szmata, to kurwa kurwa szmata, to kurwa dam. To kurwa kurwa mama. No ja! To to co za ja tak prawy?
Ciekawe, kto jeszcze wbije, ale I can Fly chyba wbił już.
I się na
O, dwie skrzyneczki, fajnie. Colt, weź go. I can fly, no. Piper! O niech mnie.
Zaraz będę musiał kończyć. Będę musiał kończyć. Wiecie?
Sorry.
O, już zaraz będę musiał kończyć za fikiem. Będę musiał na sto. Zaraz. Zaraz będę musiał kończyć. No i zaraz kończę.
O, sorry, I can fly.
Później wbiję do waszego klubu. No i dobra, podwałkę. Ale dobra. Będę musiał ale na pewno ja chcę, aby nagram, jak mam czerwoną baterię. Jeszcze to na pewno. Ja będę miał zero procent.
Mhm.
No dobra, to ja narka. Narka.
Jakby co, za niedługo koniec live'a będzie, no to ja będę kończył, bo się zejdzie trochę. No ale live będzie usunięty chyba. Tak, usunięty będzie. Nie chcę go mieć jego zapisu, nie będzie zapisywany. Najprędzej. I can fly, nie idź tam, no. To cię Poko pojedzie. <laughs> Bo ktoś wbił. Druga osoba, kto tam wbił? Niech napisze coś. Kto wbił, ten niech napisze. Niech się przywita.
No kto wbił, niech się przywita. Jezu, jak ja mało procent mam, niedługo będę kończył jakby co. Dwie osoby są. No niech ktoś ten, ten kto wbił, niech się przywita. Kto tam wbił? No halo, czekam. No dobra, przegrali drugie miejsce. Ten, kto wbił, nawet się nie przywita.
Pod ładowarką nabijał piosenki i nagram odcinek.
Regwer, to ty wbiłeś, czy tam kto? Bo ja sam nie wiem.
Ja wbijał.
Kto ty wbijesz? Nie wiem, kim ty jesteś, nie wiem, kto to wbił nawet. Kurde.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Zobaczę, kto to wbił.
I'm only here for the trophies.
To powiedział o fajnie.
Buy some zombie by me.
To już jest koniec live'u, prawie.
No i siemano, jestem Marek. Dzisiaj jestem Bitwa i będę dzisiaj wbijał pod ładowarką. Wiecie? Bo dzisiaj dużo wbijać pod ładowarką, bo nie będzie zwykłą księgę, ja każdy ja wbiję. To piszcie. Piszcie w komentarzach. Zagram z markerem.
Gotta get rid of that smell.
Jakoś to fajnie, bo będzie tu swój, będzie pod sercem mieli. Fajnie. Dobra, zagram smokiem, nie? To to zrobiłem. I kolka. I tak to muszę kolka. To było, to było.
Oh, I can finally breathe again.
No szkoda, że zginąłem, kurde no. Sorry, I can't flee.
Dla mnie zostawiasz, a czemu sam nie weźmiesz?
I'm only here for the trophy.
Dobra, ja biorę. Bo mało H P zadaje. Tak? No to dobry plan.
Time for a detox.
He, nie mogę mnie trafić. Dawaj takie pierwsze miejsce. Jakby zajął, no to by było spoko. Kurde no. No Jezu. Nie, rzucaj! Rzucaj ulta. I can flee. <laughs> No, to było dobre.
Mam mam podesę.
Nice.
Bombard.
Ale tutaj załatwiłeś.
Życie to bombard.
They say she's too wrapped up in herself.
I czemu tak nie tyle?
Hashtag haters. I am so destroy you.
Nie to. Nie.
Nie no, I can flee, sorry, no. Ja mam tylko plus jeden i dwóch przeciwników pokonałem. No, nawet dużo.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Kim?
Raz, dwa, trzy. Co tam piszesz? Znowu, Jezu, co ile ty razy piszesz? No co ty tam piszesz? Co ty miałeś napisać? O, zaraz koniec live'u. O Jezu, zmęczony jestem trochę.
Ja wiesz co ja będę nagrywał.
Uff.
Kurde, czemu nie walczy?
O.
A zginął w tym busem. Kurde,
No co ty tam napisałeś?
Zapraszam to zakończyć. Nie. Przegrałem to. Serio.
O, jakby to to I can flee, zaraz koniec live'u, takie jeszcze ze dwie gierki z tobą powiekami kończę.
I'm so gonna win everything. Time for a
O, bo ja zmęczony jestem. O, zależeć pójdę.
Uczył, to jeszcze remis będzie.
Zaraz spać i tak jakby co, no to... Jestem zmęczony trochę. I can flee jakby co, no to... Ech, nie zmuszę chwili dłużej.
I can finally breathe again.
Bo ja zmęczony jestem.
Taj, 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 taj.
Nie, I can't flee, nie, proszę, proszę. Niech mnie szkoda, kurde no. Nie, no ja gram dzisiaj ostatnią gierkę chyba. Dawaj jeszcze raz.
Mm.
O, I can flee, dawaj. Dobra, dobra, dobra.
Uj.
Ostatnia gierka. Jeszcze, no ale piszcie, czy tam jeszcze chcecie sobie pograć.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. I can finally breathe again.
Jak napiszecie, żebym nie kończył live'u, no to jeszcze chwilę potrwa. No to jeszcze chwilę ponagrywam. A jeśli napiszecie skończ, no to dobra, to skończę.
They won't like your next post.
Nie, no nie, no i dwie ostatnie gierki, no naprawdę.
Daj, o mamie.
Nie wkurwię. Chuju. Czemu mnie wkurzasz, co? Jakby co, I can flee, to mnie brat wkurzył, no ale dobra.
Hashtag I'm so gonna win everything.
No to spierdalaj, chuju jebany. Łysa pało.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Dobra, teraz dajemy I can flee. Teraz słabsze rę.
Mama przyjdzie.
Padaj, żulu, kurde.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Try my new perfume.
Przyjdę do was tam, kurde. Padajcie, żulu. No bo to jest żul po prostu. Mój brat to jest żul, jakby co widzowie. To wiecie, ja nie mogę tam. Ja to na niego zawsze powiem. A, I can flee ma... A masz my Paysafe card? To bym sobie tam karnet kupił i bym odcinki nagrywał. I can złotych my Paysafe card? Bym tam odcinek nagrał. Halo? I can flee masz? Napisz na czacie. Jak, jak nie możesz, to po gierce. Jak nie możesz na czacie, no to napisz po gierce. Czy masz my Paysafe card sto złotych? Albo pięćset. Jak masz, no to yy, fajnie jakbyś mi dał i byś mi w odcinku wspomógł. No nie, I can flee, no proszę, no wygrajmy chociaż jedną. I teraz znowu to
I'm only here for the trophies.
Masz my Paysafe card pięćset złotych. Co tam napisane? A o jakiej wartości masz? Napisz. Jaką masz wartość? Mi się każda może przydać.
What a so many specimens to discover. Let's go explore.
O jakiej wartości masz te My Paysafe Card? Masz w ogóle? Masz w ogóle My Paysafe Card? No bo kurde, na odcinek by mi się przydał. O, jakby co... Yy, I can flee, no to możesz mnie zaprosić na tym. Na Messengerze. Christian Seng. Jakby co, nie wstydzę się, wpadajcie. Wpadaj na mojego tego. I can flee, no kup ten My Paysafe Card, bo kurde, na odcinek by się przydał. Bym tu to kupił sobie troszkę.
Be cool.
No tak byś kupił, poczekaj. Ile by mi tu... Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ile by mi tu było potrzebne? Mi tak na odcinek by było potrzebne... Uu, za dwieście czterdzieści złotych? Kupisz? A. Ciekawe, czy za tyle byś kupił. Ty hajsu na serio nie masz? Kurde. A od ma... No pa, pa, I can flee. No. A po co jedziesz do tego sklepu?
Halo, I can flee, a po co ty jedziesz do tego sklepu? Co ty kupić jedziesz? My Paysafe card? Jezu X D. Jezu, film weszłem. Sorry. Ale co się włączyło? Pewnie W C R. <laughs> Po co ty jedziesz do tego sklepu kupić My Paysafe card? dwieście czterdzieści złotych? Dobra. Dzięki za obejrzenie live'a. I cześć, dzięki za obejrzenie. Nara. Muszę kończyć. A, a jak... A poczekaj. Jeszcze coś zobaczę. Tam, taram, tam, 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 taram, tam, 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 tam. Jaki mobi?
Maja.
Spaci?
Maja.
Tuż tak, I can flee, jakby co to jest spać.
Spaci?
Spaci?
Gracias.
Tuż tak, I can flee, jakby co to jest spać. Spaci? Dobra, kończę. Już po live'ie, widzowie. Nara, cześć i dzięki za obejrzenie.